A przyjeżdża do Polski najbardziej bezwzględny premier socjalistycznej Wietnamu. Został właśnie mianowany na dziesiątym zjeździe partii, po której właśnie postanowiono, postanowiono rozprawić się z opozycją najbrutalniej jak to możliwe.
Według naszych informacji on był odpowiedzialny za uniemożliwianie tym, którzy chcieli uciekać na łódkach z Wietnamu przed prześladowaniami i no, jest funkcjonariuszem reżimu, który ma na swoich rękach krew setek tysięcy niewinnych ofiar.
No jeśli władze polskie powołują się na etos solidarnościowy, to oczekujemy, że będą się solidaryzować z wietnamską opozycją.
W związku z tym wizyta takich dygnitarzy komunistycznych, którzy w swoim kraju mordują ludzi, wizyta w wolnym państwie polskim u prezydenta, który no, walczył z komunizmem, uważamy za no, niewłaściwą.